Cześć, z tej strony poketrener Kushi. Wiele osób pytało mnie na mojej grupie i na moim fanpage'u o to, które Pokemony z obecnie występujących w Pokémon Go otrzymają nowe ewolucje w kolejnych generacjach, ponieważ ludzie chcieliby wiedzieć, które cukierki warto już teraz oszczędzać po prostu na przyszłość. Wiecie, tak samo jak było z Onixem i Steelixem, który pojawił się później, czy Golbatem i Crobatem. Część osób żałowała, że nie wiedziało już wcześniej, że pojawi się nowa ewolucja tego Pokemona w Pokémon Go. I wiem, że nie wszyscy z moich widzów znają wszystkie Pokemony z wszystkich generacji, dlatego dzisiaj przedstawię wam te Pokemony, które w kolejnych generacjach, które wejdą do Pokémon Go, otrzymają nowe ewolucje. Zapraszam. Może zacznijmy od tego, że w następnej generacji, która pojawi się w Pokémon Go, czyli w trzeciej generacji, nie będzie żadnego nowego Pokemona, takiego, który ewoluowałby z Pokemona, którego już mamy. Co oznacza, że jeśli chodzi o trzecią generację, to będą tam wyłącznie nowe Pokemony, na które niestety nie możemy zbierać cukierków już teraz. Natomiast w czwartej generacji <laughs> robi się już naprawdę ciekawie, bo pojawiło się wtedy masa nowych ewolucji starych Pokemonów. Kiedy czwarta generacja pojawi się w grze? Prawdopodobnie gdzieś na przełomie roku, może na początku przyszłego roku, ale biorąc pod uwagę to, że niektóre z tych Pokemonów nie są zbyt częste, to już teraz warto wiedzieć, że opłaca się zbierać cukierki do ich nowych ewolucji. Jednym z takich Pokemonów, który dostał nową ewolucję w czwartej generacji, jest Magnemite, który oprócz swojej zwykłej ewolucji w Magnetona od czwartej generacji ewoluuje w Magnezona, swoją trzecią formę Magnezone. W głównych grach Pokémon, żeby ewoluować w Magnezona, trzeba było wbić poziom podczas przebywania w specjalnym polu elektromagnetycznym, które jest po prostu wyznaczone w każdej grze Pokémon. Jakieś miejsce ma specjalne pole elektromagnetyczne i jeśli tam wbijesz level swojemu Magnetonowi, to ewoluuje on w Magnezona. Jak ta ewolucja będzie wyglądać w Pokémon Go? Nie mam pojęcia, możemy tylko spekulować, w sumie nawet nie ma nad czym spekulować, wiemy jedno. Warto już teraz oszczędzać cukierki i zbierać dobre magnetony z dobrym I V do ewolucji. Kolejna nowa ewolucja z czwartej generacji to jest Lickilicky, czyli kolejna forma Lickitunga. Tutaj ta ewolucja również jest dosyć dziwna, bo żeby ją zrobić, trzeba wbić poziom Lickitungowi, podczas gdy posiada on atak Roll Out. Jeśli nie posiada tego ataku, to nie ewoluuje w Lickilicky. Generalnie Lickitung jest rzadkim Pokemonem w Pokémon Go, także jeśli następnym razem zobaczycie tego Pokemona na nearby'u, to nie ignorujcie go, tylko po prostu idźcie go złapać, bo te cukierki już niedługo naprawdę wam się przydadzą. Swoją drogą Lickilicky nie będzie zbyt silny, bo jego maksymalne C P będzie wynosić około dwa tysiące dwieście, natomiast Magnezone, maksymalne C P tego Pokemona to będzie prawie trzy tysiące, także dużo więcej niż dotychczasowe dwa tysiące dwieście Magnetona. Natomiast bardzo ciekawym Pokemonem, jeśli chodzi o C P, jest nowa ewolucja Rhydona, która również wchodzi w czwartej generacji. Jest to Rhyperior, którego maksymalne C P w Pokémon Go to będzie trzy tysiące osiemset sześćdziesiąt dziewięć. Będzie najsilniejszym pod względem C P nielegendarnym Pokemonem w grze, nie licząc Slakinga, o którym zrobiłem osobny odcinek tłumacząc, dlaczego ma on takie wysokie C P. Tak czy inaczej, właśnie te cukierki warto oszczędzać. Wiem, że dużo osób sobie na przykład wbija expa, ewoluując Rhyhorny w Rhydony. Nie róbcie tego, oszczędzajcie te cukierki, bardzo wam się przydadzą na ewolucję w Rhyperiora w czwartej generacji. Żeby ewoluować w Rhyperiora, potrzebny będzie specjalny przedmiot o nazwie Protector. No, nie widzę problemu, żeby po prostu dodać go do listy przedmiotów ewolucji, kiedy tylko czwarta generacja pojawi się w grze. Teraz czas na ciekawą ewolucję, bo tak naprawdę preewolucję Happiny to jest preewolucja Chansey, nowy baby Pokémon, który pojawi się w Pokémon Go razem z czwartą generacją. No i tyle, jest to po prostu baby forma Chansey i Blissey. Następna bardzo ciekawa nowa ewolucja z czwartej generacji to jest Tangrowth, czyli nowa ewolucja Tangeli. W grach, jeśli twoja Tangela zna atak Ancient Power i wbije kolejny poziom, to ewoluuje właśnie w Tangrowtha i maksymalne C P tego Pokemona w Pokémon Go to będzie trzy tysiące sto dziesięć, czyli całkiem, całkiem wysokie C P. To będzie naprawdę silny Pokémon, także jeśli teraz myślicie, że Tangela to jest kompletnie nieprzydatny Pokémon, nie warto zbierać tych cukierków, no to będziecie bardzo zdziwieni, kiedy te cukierki będą bardzo, bardzo przydatne w czwartej generacji. Kolejna śmieszna baby ewolucja, Mime Junior, preewolucja mister Mime'a. Mówię to tylko jako ciekawostkę, nie trzeba zbierać cukierków, bo to oczywiście jest preewolucja, czyli będziemy ją wykluwać z jajek. Teraz zaczyna się robić, słuchajcie, bardzo ciekawie, bo są dwie nowe ewolucje w czwartej generacji, dwóch Pokémonów z pierwszej generacji, które po tych ewolucjach robią się naprawdę silne. Pierwsza z nich to jest Electivire, nowa ewolucja Electabuzza. Jego nowe maksymalne C P będzie wynosiło ponad dwa tysiące dziewięćset i do jego ewolucji będzie potrzeba przedmiotu Electrizer. Natomiast druga z tych ewolucji, o których mówię, to jest ewolucja Magmara, Magmortar, dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt maksymalne C P i do jego ewolucji będzie potrzebny Magmarizer. W czwartej generacji wchodzą też dwie kolejne ewolucje Eevee, czyli Leafeon, trawiasta ewolucja Eevee'ego i Glaceon, lodowa ewolucja. I żeby ewoluować Eevee'ego w te formy, w grach trzeba przebywać w miejscu, gdzie występuje Moss Rock, czyli porośnięty mchem kamień, lub Ice Rock, czyli lodowy kamień. Nie są to jakieś przedmioty, które się zbiera, tylko po prostu rzeczy występujące w otoczeniu. Jeśli jesteś w jakiejś jaskini porośniętej mchem, to z twojego Eevee ewoluuje Leafeon. Jeśli jesteś w jaskini lodowej, to ewoluuje z niego Glaceon. I jestem naprawdę ciekaw, jak to odtworzą w Pokémon Go. Jak wy sądzicie? Napiszcie w komentarzu, nie mam pomysłu, jak można coś takiego odtworzyć w Pokémon Go. Nie wiem, może jeśli na przykład będzie poniżej zera stopni Celsjusza i przejdziesz dwadzieścia kilometrów na body, to będzie Glaceon, a jeśli będzie bardzo ciepło i wtedy przejdziesz dwadzieścia kilometrów na body, to będzie Leafeon. To jest jedyny pomysł, jaki przychodzi mi do głowy. Natomiast w szóstej generacji pojawi się jeszcze jedna ewolucja Eevee'ego, jest to Sylveon, ewolucja typu baśniowego. Tak czy inaczej, wracając właśnie do czwartej geny, Porygon Z to będzie nowa ewolucja Porygona. Do tej ewolucji będzie potrzebny przedmiot Dubious Disc i Porygon Z będzie miał maksymalne C P ponad trzy tysiące, kolejny silny Pokémon. Także zbierajcie już te candy na ewolucję w Porygona Z. Aha, zapomniałem jeszcze powiedzieć, jakie maksymalne C P będą miały Leafeon i Glaceon. Dla Leafeona będzie to dwa tysiące osiemset czterdzieści dziewięć, dla Glaceona dwa tysiące osiemset sześćdziesiąt sześć. Natomiast kiedy doczekamy się już na szóstą generację, to Sylveon będzie miał trzy tysiące dziewięćdziesiąt cztery C P. Kolejny baby Pokémon dodany w czwartej generacji, Munchlax, preewolucja Snorlaxa. Od czwartej generacji z jajek nie będzie się już wykluwał Snorlax, tylko właśnie Munchlax, na którego trzeba będzie mieć cukierki, żeby ewoluować go w Snorlaxa. Również Togepi, Pokémon, którego już teraz jest trudno ewoluować w Togetika, otrzyma w czwartej genie nową ewolucję, jest to Togekiss. Taki śmieszny, sympatyczny, słodziutki Pokémon, ale niech nie zwodzą was pozory, trzy tysiące sto pięćdziesiąt pięć maksymalne C P.
Niezła bestia. I do jego ewolucji będzie potrzebny kamień ewolucji Shiny Stone. Natomiast pamiętamy, że w pierwszej generacji nie było tych kamieni w Pokémon Go, czyli nie było na przykład Leaf Stone'a, nie było Firestone'a, więc równie dobrze może nie być Shiny Stone'a w czwartej generacji, tylko po prostu będzie się ewoluować tego Pokémona cukierkami. Kolejna śmieszna baby ewolucja, Bonsly, preewolucja Sudowoodo, też nic nie wnosi, ale jako ciekawostka. I teraz ciekawa ewolucja, Aipom w czwartej generacji będzie ewoluował w Ambipoma. Do tej ewolucji jest potrzebne, żeby ten Pokémon znał atak Double Hit. No, jest to dosyć logiczne, ponieważ ten Ambipom to jest tak naprawdę Aipom z dwoma ogonami, dlatego Double Hit, wiecie, podwójne uderzenie. Natomiast Ambipom będzie słaby, dwa tysiące dwieście maksymalne C P, także nie warto się za bardzo przejmować akurat tymi cukierkami. Również w czwartej generacji Yanma ewoluuje w Yanmegę. Żeby ta ewolucja doszła do skutku, Yanma musi znać atak Ancient Power. Yanmega maksymalne C P dwa tysiące osiemset. Również Pokémon, którego obecnie można powiedzieć, że wszędzie jest pełno, można powiedzieć, że nie ma żadnego zastosowania, bo nie ma żadnej ewolucji. Mówię tu o Murkrow, czyli Pokémonie, którego cukierki nam obecnie się w ogóle nie przydają, ale zaczną nam się przydawać, kiedy wejdzie jego nowa ewolucja Honchkrow, który w grach ewoluuje przez Duskstone'a. dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt sześć maksymalne C P, takie sobie, mniej więcej takie jak u Mismagiusa nowej ewolucji Misdreavusa, bo ona będzie miała dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt pięć maksymalne C P i też ewoluuje właśnie przez Duskstone'a. O, sorry, mówiłem, że w trzeciej generacji nie będzie nic nowego, będzie nowa forma Baby, będzie to Wynaut, czyli preewolucja Wobbuffeta, natomiast no nie trzeba zbierać tych cukierków, no bo preewolucję wykluwamy tylko z jajek. Również Gligar otrzyma nową ewolucję w czwartej generacji, czyli Gliscor. Do tego jest potrzebny przedmiot Razor Fang, podobnie jak dla Sneasela, który ewoluuje w Weavile'a. Gliscor dwa tysiące sześćset dwa maksymalne C P, Weavile dwa tysiące osiemset piętnaście. Pokémon, który wkurza wiele osób, czyli Swinub. Wszyscy mają go po prostu na pęczki, ale oszczędzajcie trochę cukierków do ewolucji, bo wchodzi jego trzecia forma również w czwartej generacji i będzie to Mamoswine. Naprawdę silny Pokémon w grach z głównej serii. Żeby ta ewolucja doszła do skutku, ten Pokémon musi znać Ancient Power, trzy tysiące dwieście osiemdziesiąt dziewięć maksymalne C P, naprawdę potężny Pokémon. Myślę, że jego ataki lodowe będą prawdziwym pogromcą wszystkich Pokémonów smoków. Kolejny baby Pokémon Mantyke, preewolucja Mentina, też Pokémon, który praktycznie nic nie wnosi do gry, oprócz tego, że pewnie będzie rzadki do wyklucia z jajka i przez to będzie ciężko uzupełnić nam Pokédex z czwartej generacji. I to jest, słuchajcie, tyle jeśli chodzi o te Pokémony, które już teraz są dostępne w grze. Również niektóre Pokémony z trzeciej generacji otrzymują nowe ewolucje w czwartej generacji, ale o tym jeszcze nie będę mówił, bo jeszcze nie ma trzeciej generacji. Tak czy inaczej, tak jak widzicie, czwarta generacja to była ta generacja, która dodała bardzo, bardzo dużo nowych ewolucji do starych Pokémonów, natomiast później praktycznie już nigdy się to nie wydarzyło. Dlatego jeśli chcecie oszczędzać cukierki na nowe Pokémony, to tylko do czwartej generacji, bo potem już kolejne Pokémony wprowadzane w kolejnych generacjach nie będą ewolucjami dotychczasowych Pokémonów. No, nie licząc tego Sylveona w szóstej generacji. No dobra, to by było na tyle w tym filmie. Jeśli te informacje były dla was ciekawe, jeśli podobał wam się ten film, no to zostawcie łapę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeśli chcecie zobaczyć więcej filmów na temat Pokémon Go. A tymczasem dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, na razie, cześć.